Po swojemu zróbmy to. Już o mnie wszystko wiesz, do przodu zróbmy chociaż krok. Ale nie kończący się zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz, bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się.
Witam Was bardzo serdecznie w tej niesamowitej sondzie szkolnej programu Guzikówka zza szyby. W dzisiejszym odcinku zamiast mikrofonu trzymam ten oto telefon. Jak widzicie, telefon oraz Margaret. I na nim właśnie nagrywam na dyktafonie wszystko, więc będziecie wszystko słyszeć, żebyście czasem czegoś nie pominęli, więc dźwięk będzie idealny. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku sonda będzie o kulturze osobistej, szeroko pojętej. Zobaczymy, ile uczniowie przeklinają, no wiecie, takie tam. I generalnie, jeżeli chodzi o mnie na przykład, to zostanę przy zadawaniu pytań, więc zapraszam do oglądania. Przed Państwem znany Wam już bardzo dobrze Tomasz Sałata z klasy.
Trzeciej J.
Świetnie. Mamy do Ciebie takie małe pytanie. Jak z Twoją kulturą osobistą?
No, uważam, że jest w porządku. Zawsze puszczam dziewczyny przodem, czasami im otworzę drzwi, staram się być miły dla każdego. Jak popełniam błąd, to przepraszam. Zawsze pamiętam o tym, że trzeba mieć szacunek do starszych osób. I czasami tak jak ktoś mnie naprawdę wkurzy, to czasami zdarza mi się puszczą nerwy, ale zawsze staram się potem przeprosić i wyjaśnić sytuację.
Kurczę, to faktycznie bardzo miło z Twojej strony. A na przykład przeklinanie u Ciebie często występuje?
Prawie w ogóle.
O!
Musisz mnie mocno podrażnić, żeby takie coś się stało.
No po prostu święty uczeń, słuchajcie. Dziękujemy bardzo. A zanim jeszcze mamy do Ciebie jedno pytanie, a mianowicie, który grzyb pod względem takim estetycznym, smakowym, czy w ogóle wszystkim podoba Ci się najbardziej?
Rydz.
Dlaczego?
Bo mój dziadek umie dobrze je przyrządzić.
A, czyli twój dziadek jest takim grzybiarzem?
Tak.
Okej, to musimy wpaść do twojego dziadka na grzyby.
Tak jest, podam wam adres.
Jak najbardziej, dziękujemy. Jesteś kulturalny?
No kurwa, proste, że tak.
Why the fuck you lying?
Z nami kolejna uczestniczka wspaniałej sondy szkolnej. Przedstaw się.
Zuzia.
A to już ta Zuzia, każdy ją zna. Czy jesteś kulturalna?
<laughs> Nie kamerujcie.
Nie jesteś kulturalna, a może o grzybach pogadamy?
Tak, z chęcią.
Lubisz grzyby?
Bardzo.
A jakieś twoje ulubione?
Nie mam ulubionych, ale fascynuję się grzybami, ponieważ mój tata Andrzej bardzo je lubi i często podróżuje właśnie do lasu i zbiera grzyby. Dlatego też się niby fascynuję. Pozdrawiam, Andrew. Pozdrawiam.
A pozdrawiamy tatę Andrzeja, ale jeszcze ty jeździsz ze swoim tatą na grzyby?
Andrzeja. Będzie oglądać, to zobacz. Nie, sam jeździ, ale się przyłączę chyba.
A czyli potem wpieprzasz te grzyby.
Tak.
Dużo?
<laughs> Bardzo dużo.
Aha, a kiedy najwięcej?
No jak zbiera, kurwa.
Ale w niedzielę czy w poniedziałek?
W niedzielę, bo dziś święty, wiecie, po kościele.
A, dobra. Amen. Dziękujemy.
Z nami ksiądz Sebastian Picur, nauczyciel religii. Chcieliśmy się spytać o kulturę osobistą, jakąś taką krótką notkę dla uczniów oraz widzów naszego programu.
Kultura jest pojęciem bardzo szerokim, może odnosić się do naszego zachowania w różnych miejscach, na przykład przy stole, może też się oczywiście odnosić do higieny osobistej i także wielu innych aspektów. Zatem może troszkę sprecyzujmy to pytanie.
No na przykład nasi uczniowie na korytarzu. Zauważył ksiądz jakieś takie niestosowne zachowania?
Generalnie to takich niestosownych zachowań nie widziałem. Czasami może gdzieś tam w przestrzeni usłyszałem jakieś słowo niekulturalne albo może podobne do niekulturalnego słowa, ale wydaje mi się, że każdy powinien dbać o piękno naszego języka w przestrzeni publicznej, w mediach. To powinno być zachowywane. W jakimś stopniu może jest zachowywane, ale widzę, że w różnych programach, na różnych portalach czy w piosenkach coraz więcej jest tych słów wulgarnych, które no może świadczą o pewnym braku kultury, czy też o tym, że no, ktoś sobie może nie życzyć, aby takie słowa wypowiadać w danym towarzystwie.
Ludzie jednak tłumaczą to, że czasami po prostu to słowo idealnie pasuje, aby właśnie dodać je do tego akurat tekstu.
Zgadza się i czasami może powstawać taka nowa moda, że coś pasuje, że coś jest w trendach słownictwa, ale nie zawsze to jest związane z kulturą i myślę, że też trzeba odnosić się do przysłowia nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Ja na przykład źle się czuję, jeżeli ktoś używa przy mnie wulgarnych słów, czy wielu wulgarnych słów, prawda, czasami komuś może się wymsknąć, ale generalnie ja na przykład proszę o to, żeby takiego słownictwa nie używać i też proszę, aby też tego nie robić wobec innych.
Czyli ksiądz na co dzień nie używa wulgaryzmów, nawet w domowym zaciszu?
Staram się nie używać.
Czyli się stara ksiądz.
Czasami, wiadomo, jestem człowiekiem i czasami może być tak, że jak gdzieś tam się potknę czy uderzę, to gdzieś tam w stresującej sytuacji czasami, że ja coś tam się w myślach może cisnąć, ale generalnie staram się nad tym panować i też znam osoby, które na przykład w swoim życiu używały mnóstwo wulgaryzmów, co drugie słowo, ale jakoś tę swoją mowę, swoją wypowiedź dzięki pracy nad sobą oczyściły.
Stresująca sytuacja, tak, jak najbardziej. Czyli jak najbardziej się da.
Oczywiście, dla chcącego nic trudnego.
Jak najbardziej. Dziękuję. Z nami kolejny ochotnik, przedstaw się.
Jestem Oskar, jestem uczniem klasy pierwszej B, właśnie tutaj tej klasy.
Jaki profil?
Matgeo, najlepszy.
O, fajnie, super, super. Dobrze, powiedz nam troszkę o swojej kulturze, jak to wygląda u ciebie.
No, według mnie kultura jest bardzo ważna w naszym społeczeństwie. Obowiązuje właśnie każdego człowieka, bez wyjątku. Jednakże pomimo tego, że mam bardzo wiele fanek, ale każdą kobietę traktuję w <laughs> taki sam sposób.
Gdzie są te fanki?
<laughs> Zapewniam, że jest ich bardzo dużo, aczkolwiek tak jak mówię, kultura osobista dotyczy każdej osoby tak naprawdę.
Lwy szczególnie.
Utożsamiam się idealnie z lwem, ponieważ moim znakiem zodiaku jest lew. <laughs> Tak. Tak.
Tak, a na przykład przeklinasz dużo?
No, że tak powiem, no staram się jak najmniej, ale czasami tak się...
No bo ty lubisz te znaki zodiaku, co nie? Tak, i tam lwy na przykład ile przeklinają?
No, bardzo.
Tak średnio.
A to ja się na tym aż tak nie znam, nie?
Nie znasz się, a to musisz poćwiczyć trochę.
Ja wiem, ja wiem.
No ale jak u ciebie to wygląda? Tak dziennie, no to tak, nie wiem, 10 razy na K. Czy trochę więcej?
Zależy od dnia właśnie. Zależy, w jakim jestem humorze.
Aha, czy jak masz okres, to więcej przeklinasz?
Oczywiście, tak, tak.
Dobra, dziękujemy bardzo. Super, super.
Ja również dziękuję.
Ponownie wracamy w sferę niebieską i ponownie jest z nami ksiądz Sebastian Pisur, który chce coś bardzo mądrego dopowiedzieć.
Myślę, że warto mieć też na uwadze takie rozróżnienie, ponieważ często mówimy, że ktoś przeklina. Przeklinanie jest bardziej złorzeczeniem komuś, żeby kogoś spotkało coś złego. A to, że ktoś czasami używa pewnych zwrotów na taką czy na inną literę, to jest używanie wulgaryzmów. I to myślę, że bardziej też to trzeba mieć na uwadze, że nie tyle może przeklinamy, co używamy wulgaryzmów.
Czyli...
Zatem ani nie przeklinajmy, ani nie używajmy wulgaryzmów.
Ale co jest gorsze?
Przeklinanie, ponieważ to jest jakby takie złorzeczenie, żeby kogoś coś złego spotkało. Jak ktoś się potknie i powie K, no to jest takie bardziej wyrażenie swoich negatywnych emocji.
Jak najbardziej, czyli emocje trzeba z siebie wyrzucić, no bo wtedy...
Ale w sposób kulturalny.
Jak najbardziej. Ale czasem trzeba.
Na przykład można K, kocham Polskę.
Kurczaki, rzucać drobiem. Rzucać drobiem. Można rzucać drobiem.
Ale tak, żeby nikomu krzywdy nie zrobić.
Tak, ale tak, takim malutkim, malutkim drobiem, kurczaczkiem.
Żeby nikomu krzywdy nie zrobić.
Jak najbardziej. Dziękujemy. Z nami uczeń klasy drugiej D, przedstaw się.
Dzień dobry, nazywam się Michał Szpak.
Dzień dobry. Chcieliśmy zadać Ci pytanie na temat kultury. Czy jesteś kulturalny?
Oczywiście.
Jak objawiasz swoją kulturę?
Mówię dzień dobry.
Komu mówisz dzień dobry?
Wszystkim.
Wszystkim mi też?
Tobie cześć.
Aha, dlaczego cześć?
Bo się znamy.
Znamy się?
Chyba tak.
Okej. A na przykład przeklinasz dużo?
W zależności od sytuacji.
Aha, i jakie sytuacje powodują u ciebie nagły wzrost przeklinania?
Ból.
Ból? Jaki ból?
Fizyczny.
A psychiczny?
Wtedy nie mam słów.
Aha, czyli wtedy przeklinasz w myślach.
Tak.
Okej, dziękujemy. W każdym bądź razie, jeszcze bym cię chciała zapytać o grzyby. Na przykład jeżeli chodzi o grzyby, no to co lubisz w grzybach? Co cię fascynuje?
Tekstura.
Tekstura grzyba? Ale na przykład jeżeli chodzi o ten taki parasol, czy bardziej ten... No to tak ta laska taka.
Parasol.
Parasol dlaczego?
Bo ma różne kształty.
Aha, czyli cię to ekscytuje, tak?
Bardzo.
Bardzo. Dobra, dzięki. Drodzy widzowie, kapelusz został właśnie zabrany.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Ja jestem naprawdę bardzo kulturalna.
Prawda?
Zawsze. Nie.
Nie? A ty? Jesteś kulturalny?
Ja chcę być
Jestem.
A ty już byłeś. Jesteś kulturalny, to już mówiłeś.
Ale rzeczywiście.
Jesteś kulturalny?
Zawsze jestem kulturalny.
Tak?
Tak.
Okej. Dobrze, a więc mamy kolejną ankietowaną. Tutaj proszę, uczy się jakaś. Czego się uczysz, powiedz?
Fizyki się uczę.
Okej, fizyki, jaki dział? Nie wiem, okej, wystarczy.
O ruchu.
O ruchu. No, ciekawe, ciekawe. Jak masz na imię?
Julia.
Okej, z której jesteś klasy?
Z twojej.
O, z mojej, okej. Dobra, chciałam się spytać trochę o twoją kulturę osobistą. Jak to u ciebie wygląda? Brak.
Next question.
A może ulubiony gatunek grzyba?
Chyba maślaki, rydze, kurki.
A, czyli zbierasz grzyby? Bo ja znam na przykład tylko muchomory. Lubisz muchomory?
Lubisz? Podobno się nie je muchomorów.
Nie jesz muchomorów? Szkoda.